Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku. I ten odcinek będzie z Minecrafta ogólnie. No i dobra, tu jest, jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka, tutaj jest... Co? Tutaj jest moja baza. Czekajcie, co? Czemu to jest nieskończone? Ej, odkryłem nieskończony lag na ogień w piecu. Nie wiem, jakim cudem jak to zrobiłem, ale dobra. No to jak mam nieskończony ogień, to czemu sobie tutaj surowej baraniny nie przerobić? Ej, bo jeżeli to naprawdę jest nieskończone, to... Ej, no way. Okej, widzowie. Ja tutaj Aha. No i moje marzenie gdzieś. No i trzeba węgla dołożyć. Życie nie może być tak piękne. Ale dobra, to co się dotychczas przypieczyło, to muszę zjeść, bo moja postać jest głodna i trzeba chociaż, kiedy się przepala, chociaż dwie tak wziąć na wyprawę. Jakby było niebezpiecznie. I idziemy. O, jak gdzie było tutaj wyjście? Tak trzeba. He? Jak ja się tutaj przycisnąłem? Dobra, ja nie wiem, ale dobra. Jestem w tej jaskini. Mam tylko jedną sztabkę żelaza. O! Widzowie, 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 let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Jest! Oj, ale lagi, lekkie lagi. Wreszcie tyle przygód, aby tylko zdobyć wystarczająco na ten kilof. Już mam bazę tutaj. Mapy po prostu teraz potrzebuję. Tylko gdzie jest teraz moja baza? Ej, bo tak naprawdę ją zgubiłem. Chyba tu.
Kurde, będę musiał się przeprowadzić. Zbyt, zbyt, zbyt ciężko znaleźć to. Nie chcę się żegnać z moją bazą. Ale dobra, zanim jeszcze się pożegnam, nie wiem, czy się pożegnam. Przepalę sobie te rudy żelaza. I sobie wtedy wykopię szmaragd, który w ostatnim odcinku znalazłem. Dobra, już jedno jest. Drugie jest. I dobra, aha. To tak, trzeba patyki. Jest. Żelazne kilof, żelazne reguły. No i teraz trzeba zrobić długą wyprawę po ten szmaragd, co ostatnio znalazłem. Tylko jak oznaczyć moją bazę? Jest tak ukryta, że ja się boję, że ją zgubię. Ale jak zgubię, to trudno. Oj. Trzeba teraz iść po szmaragd. Musimy teraz, oj, zrobić tutaj most. Z bruku, którego nie mam za dużo. Dobra, tak. Dobra, mamy most na drugą stronę. Teraz tylko się trzeba przedostać do miejsca, gdzie był ten szmaragd. Dobra, tutaj jest gravelowa góra. Tak ją nazwę. W pierwszym odcinku tak nie nazwałem, ale to będzie gravelowa góra. I trzeba teraz wejść, z tego co pamiętam, tutaj, po gravelowej górce. No już nie takiej gravelowej, tutaj, w tym miejscu. I gdzieś w pobliżu tutaj. O, jest, widzowie, nasz szmaragdzik. I takie poświęcenie dla jednego szmaragdu. Okej, ale możemy sobie od razu tutaj pozwiedzać, że znajdzie się następny. Bo jakby co wam, widzowie, przypominam, że w takich górach najlepiej się szuka szmaragdów.
Dobra, czy coś tutaj jest ciekawego jeszcze? Dobra, tutaj błotnisko. Gdzie mogę teraz pójść, aby znaleźć więcej szmaragdów? Dobra, wolę tutaj nie wchodzić. Nie lubię takich podwodnych jaskiń, bo trzeba zrobić drzwi wtedy. Bo ja gram na takiej dobrej wersji, gdzie drzwi się przydają do pływania. Wow, ładny teren. No czemu tutaj tyle tego gravelu jest? <gasps> Widzowie, jest! Szmaragd! Dosłownie przy mojej bazie. Jeden. Dobra, mamy widzowie już dwa szmaragdy. Dobra, ja wolę tutaj na powierzchni szukać szmaragdów, bo będzie ich najwięcej. Tylko że jakieś małe te góry. O, tam jest żelazo. Chyba będę musiał się poświęcić po te żelazo. What the hell? Czemu tutaj jest w ogóle jakiś zombiak? Nie marnuję żelaznego, bo się przyda. Dobra. Gdzieś tutaj jest zombiak, bo go słyszę ciągle. Dobra, wydobędę. Pierwsza walka. Uwaga. Tyn, tyn, ty, try, dyn, tyn, ty, try, dyn, tyn, ty, try, dyn. Okej, pierwsza walka udana chyba. Niezbyt, ale udana.
Dobra, czy coś tutaj ciekawego jest w tej jaskini? Chyba nie. A tu? O, tutaj jest większa liczba gór. Dobra, to zanim pójdę tam, to muszę zdobyć żelazo. Dobra, już mam trochę żelaza. I idę chyba tam na większą część gór. Chociaż nie wiem, jest ciemno. No właśnie, i są już potwory. Dobra, ważne, abym nie spotkał szkieletów. Jak spotkam szkielety, to automatycznie wracam się do bazy. Znaczy, jak zaczną mnie strzelać. Bo jak mnie oglądacie od dłuższego czasu, to wiecie, że nienawidzę szkieletów ogólnie. Walki z nimi. Oj! Dobra, wezmę, zmarnuję trochę tego żelaznego kilofu. Zresztą chwila dłużej to co tam? Dobra. Trzeba na górze zobaczyć tej góry, co jest. Śnieg. O, i żelazo. Bo patrzę od razu miejsce, na które bym mógł się przenieść.
Czy coś tam jest? Może tam? No nie, no wydaje mi się, że to jest chyba najlepsze miejsce. Trzeba teraz zejść z tej góry. Co ja teraz mam zrobić? Coś tutaj jest? Nie, jedynie jak tutaj spadnąć. Weszłem, a nie zejdę. Dobra. Szkielety, tylko nie to. Dobra, idę tędy. Może spotkam jakiegoś emeralda po drodze. Auć. O, żelazo! <gasps> Wiele żelaza. Nie no, ja muszę, ja muszę, ja muszę. Ale dużo żelaza. Czemu ja żelazem przez chwilę niszczyłem? Ja, ale duże złoże. Dobra, będzie trochę skóry na zbroję podstawową.
Dobra, trochę sobie powybijam. Dobra, 7. A ja potrzebuję 8, aby zrobić zbroję. O ja! Wracam się. O, tutaj jest zejście te i za chwilę będę w bazie. Dobra, tutaj trzeba tak pominąć. Gdzie jest most? Gdzie jest most? Muszę tylko wszystko odnaleźć. Ha, tutaj jest to. Szkielet, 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 bije mnie, bije mnie. Wolę już spadnąć z wysokości niż od szkieleta dostać byle jakie hity. Ja tego nienawidzę. O ja! Kiedy ja odnajdę? Tutaj już wychodzę, muszę się cofnąć. Albo i nie. Już widzowie, nie jestem pewny. Muszę odnaleźć drogę do bazy. Może tutaj? No jak to można nie pamiętać drogi do bazy? Tutaj jest miejsce odnalezienia emeraldu. To czyli, że już nie wiem, jestem zgubiony. Czyli, że muszę... To czyli, że teraz biegam w kółko. To czyli, że teraz powinienem dojść do bazy po prostu idąc przed siebie. Co to właśnie zrobię? Ej, dobra, dobra. I po drodze od razu szmaragdzik. Fajnie.
O, chyba już jestem blisko, mi się wydaje. Albo jestem daleko. Już jest dzień. <gasps> Oj. Okej. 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 Jakbyście się pytali, czemu odrodziłem się bazie z itemami, to dlatego, że nie umiem przejść normalnie Minecrafta, bo jak ginę, to tracę itemy i wtedy się wkurzam i po prostu kończę serię. A teraz wreszcie nie straciłem itemów, jak ja się cieszę. I wróciłem do bazy. I byłem ogólnie na drodze do bazy. Co dobra, to na tyle na tym odcinku ogólnie. Na tym odcinku to się ulepszyłem itd. No i no. I były nowe przygody, dobra. Dobra.